Rozpoczęły się zapisy na 17. Świętokrzyski Rajd Pielgrzymkowy Święty Krzyż 2016. Chęć udziału można zgłaszać do 20 września. Rajd odbędzie się 4 dni później. Do udziału w wydarzeniu zapraszają Oddział Świętokrzyski PTTK i diecezja kielecka.
Hasło tegorocznego rajdu brzmi: Krzyż Chrystusa znakiem Bożego Miłosierdzia i nawiązuje do nadzwyczajnego roku jubileuszowego w Kościele. Pragniemy zatem zaprosić wszystkich pielgrzymów diecezji kieleckiej, sandomierskiej, radomskiej do pielgrzymowania do najstarszego sanktuarium na ziemiach polskich. Chcemy również podziękować Panu Bogu za dar Światowych Dni Młodzieży. Te, które przeminęły, ale zostawiały głęboki ślad w naszych sercach.
Pielgrzymi będą mieć do wyboru 15 tras o różnej skali trudności. Najkrótsza 4 km, najdłuższa aż 40. W tym roku wyznaczono dwie nowe trasy.
To jest trasa królewska bezpośrednio z Nowej Słupi, będzie biegła na Święty Krzyż, jak również trasa tatarska z Dębna koło Bodzentyna, północnym skrajem Świętokrzyskiego Parku Narodowego przez Nową Słupię na Święty Krzyż.
Trasy Świętokrzyskiego Rajdu Pielgrzymkowego poprowadzi w tym roku ponad 100 przewodników świętokrzyskich z całego regionu. To dla nas święto, ponieważ nieczęsto możemy się spotkać w tak licznym gronie. Przyświeca nam w tym roku także ważna rocznica, ponieważ 25 lat temu gościł na ziemi świętokrzyskiej święty Jan Paweł II, papież, który jest honorowym przewodnikiem świętokrzyskim.
Zapraszamy wszystkich, którzy czują tylko potrzebę odwiedzenia Świętego Krzyża. No i oczywiście trasy są o różnej skali trudności, od najmłodszych do najstarszych, także mamy też taką trasę rodzinną bezpośrednio z Huty Szklanej, spod osady średniowiecznej. Krótka trasa, ona jest również przewidziana dla osób niepełnosprawnych.
17. edycja rajdu będzie miała uroczystą oprawę, którą zapewnią księża biskupi oraz duchowni trzech diecezji: kieleckiej, sandomierskiej i radomskiej.
Te wszystkie idee i również dziękczynienia będziemy mogli przeżyć, szczególnie w czasie mszy świętej na zakończenie rajdu w godzinie miłosierdzia, o godzinie 15. Mszy świętej będzie przewodniczył ksiądz biskup Jan Piotrowski, biskup ordynariusz diecezji kieleckiej, a homilię wygłosi biskup radomski.
Rajd pielgrzymkowy na Święty Krzyż odbędzie się w ostatnią sobotę września bez względu na pogodę. Aby wziąć udział w tego typu wyprawie, warto się przygotować.
Podstawa to dobry strój, a więc buty. Buty najlepiej takie, które zakrywają kostkę, a więc uniemożliwiają skręcenie. Dobrze ze sobą wziąć kurtkę przeciwdeszczową i coś ciepłego. Pamiętajmy, że to już będzie jesień. Poranki są dosyć zimne. Warto też na wędrówkę zabrać ze sobą coś do jedzenia, coś do picia, a najważniejsze to oczywiście uśmiech i dobry humor.
Zgłoszenia przyjmowane są w siedzibie Oddziału Świętokrzyskiego PTTK oraz elektronicznie. W ramach opłaty wpisowej w wysokości 2 zł każdy uczestnik otrzyma pamiątkowy znaczek. Patronat honorowy nad rajdem sprawują m.in. biskupi diecezji kieleckiej, radomskiej i sandomierskiej, władze województwa świętokrzyskiego oraz samorządów, w tym prezydent Kielc.